Okej, kurde, tylko czym ja tutaj chcę być? Yy, o nie, jestem beczką. Ja, gdzie ja się tu schowam beczką? Czekaj, już tutaj.
Jak piszesz na czacie wykrzyknik model, to możesz zmienić jeszcze raz chyba.
Nie no, dobra, będę beczką. Zobaczymy. Beczką będzie... Ty, ktoś jest kasą. Czym jesteś? Czy ty szukasz?
Ja jestem szukającym.
Kurde!
<laughs> Dobra, nie szukam beczki.
Wy... Nie, no, normalnie szukaj.
Na pewno?
No.
Okej.
Hm. Gdzie by tu się ukryć, tak żeby myś myślał, że to jakiś słup.
Dlaczego taką dziwną czułość w tym C S-ie? No dobra, bo na myszce nie zmieniłem.
Oho, już chyba szukają.
No już szukamy.
Dobra.
Ej, beczka. Czy tutaj? Nie.
A, gdzie napisałem frazy.
Nie no, jakiś czub biega takim bananem i się go trafić nie da.
No wiem, banan jest przerąbany. Aaaa! Kurde, biegają dziesięć typa w, obok mnie i nie mogą mnie trafić. Znaczy ten.
<laughs>
Wiesz, o, o, czekaj, coś idzie w moim kierunku, chuj. To spierdalam.
To ja.
<laughs>
O nie, jakiś inny ziomek do ciebie idzie.
O, o!
E, to czekaj, ja go zablokuję, cię nie zabijam. Ej, nie strzelaj, no.
No, a!
To nie ja, ja chciałem go zablokować.
Jakiś Tymek mnie... Tymek, no kurde, pogniewamy się. O, Nilmax.
Teraz, teraz ty szukasz, czy jak? O nie, mam pięć H P.
Nie, ja mam tak jakbym dednął, nie?
<laughs> A.
Perspektywę.
Ej, tu jest za mało czasu, tu się nie da znaleźć wszystkich. Nie ma opcji.
Ty, ty, Tensy.
No.
Dobra, czym ja... Kasa fiskalna! Jak to się pisało? Że kim ja chcę być?
Wykrzyknik model.
Wykrzyknik model.
Ty, samochód.
Blok kamieni.
Torby z betonem, kasa fiskalna tej.
Dobra, chcę być kasą fiskalną dziewięć exit.
Dawaj to.
Zostanę. Też jestem kasą fiskalną. Gdzie jesteś, Nilmax?
No na dachu kampie.
Dachu, kasą fiskalną.
No. O, to ty, cześć.
O, siema, siema. Spotkali się dwaj po latach.
Ej, to czekaj, da się tu wbić? Nie da się.
Ty, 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 ty. Dobra, siedzimy na dachu. Ty, jakieś muzyczki co chwilę latają.
Ja sobie ściszyłem C S A. Tego nie słyszę. Okej. Ja takiego C S A, że ja nawet nie słyszę, co oni mówią.
Ech.
Oho. Kurwa, ktoś idzie.
Idą.
O, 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 ucieka! Aj! Kurde! Gdzie jesteś, ziomek?
Tutaj.
Też nie żyjesz?
Ja żyję.
O.
Patrz jaki przykamp.
To dlaczego ja byłem chowający, no nie widzę chowających, kurde.
O, teraz jakiś ziomuś mnie goni, to możesz go obserwować.
Gdzie cię goni?
No nawet dwóch, dobra, już mnie zabili.
<laughs> Dobra, szukam, już nie ma tak łatwo. Ty, można być kurą? Nie, nie można być kurą. Idę tam. Hop, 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 hop. Czujne oko przy, przy, przyczajony tygrys. Dawaj. Oho! Bebe czułko. Nie? A myślałem. Poczekaj. Też nie. A bo to mi zabiera H P jak...
To ty tam, to ty tam skakałeś przy, przy sianie?
O kurde. No.
<laughs>
O ty kurde.
Jak będzie dwadzieścia sekund do końca, to wyjdę. Lepiej bądź przy sianie.
Tyż, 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 tyż.
Albo dobra, już wychodzę. Cześć.
Jak to może być cegłą? O ty!
Halo.
Kogoś zabiłem.
O nie, mam bana na siedem dni.
No ej! A byłem tak blisko, nie?
On mnie mam bana na siedem dni zabił.
Kurde, traktorem tu. Serio? <laughs> Bądź traktorem, nie?
<laughs>
Tur, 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 tur.
Kurde, jestem kiblem.
Jestem beczką, nie chcę być beczką. Blok kamieni, kosz z ziarnem. To chyba beczka będzie łatwa. Czekaj, losuję przedmiot. Ty, jestem wózkiem inwalidzkim.
Inwalidzkim, ja jestem takim widłowym.
O, widzę cię, no. Takie coś się towar przynosi. Jest za tobą.
No właśnie już, już zmieniłem, już zmieniłem. Ty, bananem będę.
O, to nie. Czekaj, ustawimy to tak, o. Pyk, frezę. O kurde, stój w miejscu. Kurde. Jakiś banan koło mnie jest.
To ja.
Jesteś na tych takich szpulkach?
O.
Ej, siedzisz teraz na mnie, kurde, na moim wózku inwalidzkim.
Kurde, ziomek przypał nam <laughs> robisz. Trzeba będzie uciekać. O! Szyba poszła. Czekaj, idzie tu jeden ziomek. No! Aj! Pewnie w banana chciał strzelić, a...
No nie.
No nie, no. Cóż za rapsy. O, jestem bananem! Jestem... Ty, kto jest słupem? <laughs> Co za... Słup. Dziewięć, exit, ja chcę.
A jestem wózkiem.
Ale tym co ja przedtem?
No.
Dobra. Czekaj, o, to ja się idę gdzieś skampić. Wiem gdzie już. Dobra, tędy. Dobra, tędy, tędy, tędy. Nie tu. Tam. Gdzie jest ta szopa? Halo, szopa. Ty, ktoś... A myślałem, że krową ktoś jest. No nic, schowam się tu. No idź ty, beczko! Jestem w jakimś psychiatryku. Dobra. No nieźle. O, o, nie wskoczę tam. Daj mi tam wskoczyć. O fuck. Jak coś to uciekam. Ktoś koło mnie przebiegł? Oho. Oho. Okej, omijają mnie, omijają. Na spokojnie, proszę, na spokojnie. To zabili cię już?
No, bo byłem wózkiem i na dach wbiegłem.
Co za wózek. Jestem jeszcze bananami. O! To możliwe, że to wygram. Uwaga, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Tak, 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 tak. Elo!
A, stawić.
Dobra, pięć sekund i już, już, kurde, macie wszyscy. Dobra, Le lecę z koksem.
No nie, źle stoję, ale dobra. Lepiej, <laughs> jak ja stanąłem. Jak jestem głupi.
O! Dobra, jest jeden jakiś zabity. Ja się, bo...
Oni koło mnie przychodzą i mnie nie widzą. Dobra, ten nie widzi. Ten nie widzi.
Bobix się rozkręca. O! No. Myślałem.
Serwuję cię.
Czekaj, czekaj, to, to tutaj było, to było. Chodźmy na dach. To jest na dachu.
Co, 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 co?
Ja wiem, wiem, że...
Nikt?
Wiem, że ja byłem takim dużym słupem i się ustawiłem na środku drogi.
Co?
Ale dopiero drugi ziomek, który przechodził, mnie zauważył.
W kanałach ktoś może być. Idę zobaczyć w kanałach. Nie ma. Zaraz was wszystkich wyeliminuję tutaj. Dobra, tutaj nie ma. O, no o ty! O, banan! No! <gasps> Nie wierzę w to! Co to miało być? Dobra, jestem taboretem.
Ja jestem...
Losowy mate... O, fuck!
Jestem... Czekaj, kim, czym ja jestem w ogóle? Ty, ja kiblem jestem.
Ja jestem jakimiś kartonami. Gdzie tu kartony? To niemożliwe jest. Jak to się pisało? Models.
Jestem jakimś licznikiem dziwnym.
Już nie mogę models. Ja. O, mogę.
Ja się w kanałach przykampię. Ej, czekaj, nie mogę się zmieścić.
No nie mogę.
Dobra, zmieściłem się. Taki dziwny żółty licznik w kanałach to nie jest podejrzany, nie?
Nie, no dlaczego?
A jak to jest tylko tak mało czasu, no to...
O!
To jest za easy dla tych chowających się.
O fuck!
Aż wybiegnę.
Ale to... O fuck. Nie, stój, stój, nie obracaj się. Frozen Potion, okej. Aha. Jestem łatwym celem do zabicia.
Gdzie jesteś?
W jakimś budynku. Kartonami. <laughs> Dawaj, dawaj. No kto? Szkoda, że nie można być kurą. Kurą to... to jest...
O.
Dawaj. Nie znajdzie mi nikt, jest dwadzieścia sekund. Wziąłem największy obiekt.
To ja właśnie zrobiłem.
O kurde.
Nieprawda, bo słup był większy.
No to masywny, no. Dobra, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery.
O nie, <laughs> zabili mnie.
Ty, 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 ty. Dobra, o, o, o nie, tym to ja nie będę chciał być, nie.
Ja jestem dalej. Jestem beczułką.
Yy, models.
Losowy przedmiot, banany! Ty ktoś jest kiblem. Jakbym się schował bananami do kibla? Czekaj, <laughs> ja tutaj sobie będę stał.
To brzmi sensownie.
To brzmi sensownie.
Też będę bananami. O, gaśnica i słup. To ty jesteś bananami skaczesz?
Nie, ja jestem... Y...
Ja się w kurze schowam bananem, to...
Czym ty jesteś?
Bananem.
No kurde.
Schowam w kurze.
Wziąłem, wziąłem, wziąłem sobie tą. Wziąłem. Miejscówkę tą, co przedtem wygrałem.
<laughs> Jakiś koleś jest tym słupem i sobie biega normalnie na dach sobie.
Zobaczymy. <laughs>
A nie, jednak nie, zatrzymał się.
Dobra, dawaj, dawaj. No zobaczymy. Ostatnia rundka. Ostatnia rundka. Tutaj nikt nie chodzi, gdzie ja się skampiłem. To jest najlepsza miejscówka.
Ja już ogarnąłem, jak rozpoznawać, czy to jest jakiś normalny przedmiot?
O! O! Nie! O! Nie! O! Nie! O nie! O.
Czy to jest ten, czy to jest człowiek.
Jak?
A nie, czekaj, nie. Myślałem, że to nie ma cienia, ale jednak jest cień. Jest skaczące banany widzę na cieniu.
Nie, moje banany normalne mają banan.
Ale jak byłem słupem, to nie miałem cienia. Chyba.
Jakieś muzyczki, ty. O! Kurde.
Jak ktoś coś zaśpiewał, znaczy puścił muzyczkę taką. Ty, ktoś biega w beczkach i ich nie widzi.
No, wiem, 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 wiem. Nie! Kurde!
A jakiś koleś się skampił beczkami w aucie.
A mogę uciekać. Pa, tak mało sekund zostało, ale mnie zabili, no. No cóż. No cóż. Dobra, ja będę kończył. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Był razem ze mną dzisiaj Nilmax. Pochowaliśmy się trochę w Counter Strike'u.
Eee.
Dość nietypowo, dość nietypowo, ale myślę, że fajnie. Oczywiście, jeżeli się spodobało, zostaw łapeczkę w górę i będziemy cisnęli kolejny odcineczek e, schowanego w C S-ie. Więc ja się tam żegnam. No i cześć, Aloszka, strzałka.